Hej, witam Was. Dzisiaj będzie jeszcze krótko o oliwkach. Mieliśmy tutaj podczas świąt dwie zimne noce. U mnie było gdzieś koło minus 10 stopni. No jak widzicie, oliwki zniosły to bez problemu. Nie były dogrzewane. Stały właśnie tutaj przy ścianie. Także jak mieliśmy minus 10 stopni, no to tutaj powiedzmy było z minus 8, minus 7 przy tej ścianie. Bryła była zabezpieczona. Tutaj właśnie workiem jutowym i takim tutaj dyskiem kokosowym. Pień owinięty, korona była zakryta agrowłókniną i nie było dogrzewane. To były dwie noce, że minus 7 stopni tutaj przy tej ścianie i bez problemu tam te dwie noce zniosły. Tutaj oliwki już odpadają, no ale to nie ma nic wspólnego z tym mrozem, po prostu nie były zerwane w sezonie i teraz będą odpadały, ale oliwka bez żadnego problemu to zniosła. Także jeszcze takie mrozy nie są dla niej złe. Jakby były dłuższe te mrozy, no to trzeba by było dogrzewać kablem grzewczym, ale takie krótkie dwu-, trzydniowe mrozy do minus 10 stopni przy ścianie do tam minus 7, 8 nie są dla niej straszne. Druga oliwka trochę liści pogubiła, ale to ogólnie teraz gubi. A nie jest to związane z mrozami, ale to nie problem. Dużo liści aż tak nie zgubiła, ale oliwki, zobaczcie, jeszcze ładnie trzyma, jeszcze nie wysychają. Także też sobie tej zimy dobrze radzi, a ma gdzieś tutaj no, z 3 metry. Także jest kawał oliwki. Pozdrawiam.